Cześć, witajcie na kanale Fotoformy. D J I Neo jest bohaterem dzisiejszego nagrania, czyli mały stutrzydziestopięciogramowy dron. E, bardzo ciekawy produkt, szczerze powiedziawszy, e, mimo tego, że nie byłem do niego nastawiony jakoś specjalnie pozytywnie na samym początku, to ostatecznie bardzo się do niego przekonałem. Była to taka, można powiedzieć, miłość od pierwszego wejrzenia, ale o tym za chwileczkę powiem Wam dlaczego, powiem, porozmawiamy dzisiaj o jakości obrazu, porozmawiamy o tym, jak można tego drona pilotować, jak wiele scenariuszy mamy dostępnych w przypadku tego malucha. E, ale zaczniemy po kolei, jak zwykle, zaczniemy od budowy jakości wykonania, bo to jest jednak bardzo istotne. I tutaj w przypadku D J I właściwie nie ma żadnych zawodów, bo no, to jest producent, który robi dobre drony. To są dobrze wykonane produkty i jak zawsze mamy taką ochronkę tutaj plastikową na, na kamerę ściąganą. Mamy gimbal, tym razem nie mamy jakby bocznych tego, wiecie, obrotu typu tilt. E, mamy taki jednoosiowy gimbalek, ale to nie problem, ponieważ oni wprowadzili system stabilizacji cyfrowej, która no, zapewne <laughs> niestety pogarsza jakość obrazu, o tym zresztą za chwilę, ale z drugiej strony dzięki temu mamy do czynienia z lekkim dronem zabawkowym praktycznie i o zaletach tak lekkiego drona za chwileczkę sobie porozmawiamy, bo to też jest ważne, kiedy te przepisy się zaczynają mnożyć, coraz trudniej jest legalnie po prostu polatać dronem, więc tego typu produkty mają zdecydowanie swoje miejsce. E, z tyłu jak zwykle mamy włącznik, wyłącznik, tutaj prawidłowa polszczyzna się kłania, więc krótki przycisk, potem długi przycisk. E, wszystkie diodki się, o, jeszcze raz, wszystkie diodki się zapalają i dron nam się włącza. E, później, jeżeli chodzi, ja go może włączę, żebyście mogli posłuchać komend, e, głosowych tego drona. O, widzicie, on się ustawia, zaczyna mryg-, mrygać, tutaj już nieprawidłowa polszczyzna, zaczyna mrygać i generalnie mamy dron włączony. E, jeżeli chodzi o przedni panel, to to jest najciekawsza rzecz, ponieważ drona można używać praktycznie bez żadnych dodatkowych urządzeń. Po prostu z dłoni, bez niczego, nie trzeba mieć telefonu podłączonego, nie trzeba mieć kontrolera podłączonego, absolutnie nic. I dron nam mówi, w jakim jesteśmy trybie. Posłuchajcie zresztą sami.
Drone. Circle. Rocket. Spotlight. Direction track.
Direction Track jest bardzo ciekawy, bo to przed naszą twarzą jest w stanie nas śledzić i my jesteśmy w stanie mówić do telefonu.
Follow.
I follow to nas śledzi. Zaraz zresztą przejdziemy do tych konkretnych trybów. Mamy też, ja go może na chwileczkę wyłączę, mamy też tutaj, em, e, czujniki. Jeżeli chodzi o podłożenie dłoni, to w tym momencie dron, e, w ogóle to jest tak, jeżeli chcemy, żeby dron przestał nas śledzić albo iść przed nami, to w tym momencie musimy stanąć, przez jakieś trzy sekundy się nie ruszać i wtedy wystawiamy rękę pod drona i dron automatycznie na, na ręce ląduje. Praktycznie naprawdę prawdziwy magic, zresztą macie to pokazane na b-rollu, jak to testujemy z Timim, e, i naprawdę faktycznie dron ląduje na ręce, więc obsługa jego bez urządzeń żadnych dodatkowych jest fantastyczna. Propeller guards, czyli te ochronki propelerków, no super są, tutaj jest plastikowa jeszcze taka siatka na górze, którą można sobie ściągnąć. Ja nie będę ściągał, żeby mi się to nic nie połamało, ale generalnie wszystko jest bardzo dobrze chronione. Jeżeli chodzi o dolną część, jak już mówiłem, czujniki, Mamy tutaj też do czynienia z baterią, która jest po prostu w ten sposób wysuwana po nacięciu guzika i wsuwana. Wszystko ładuje się U S B C, można naładować sobie to równie dobrze telefoniczną ładowarką. No i w środku w kamerze obrotowej, zresztą dobrze wykonanej, mamy do czynienia z półcalowym według producenta e, sensorem. Mówię z półcalowym według producenta i mówię z takim pewnym zapasem jakiegoś takiego tutaj, jakby to powiedzieć, z pewnym dystansem, <laughs> ponieważ no, nie, nie jest to sensor, który ma najlepszy wykon, mówiąc znowu nieprawidłową polszczyzną, ale no nieważne, nie o to, nie o tym teraz, bo zaraz właśnie przejdziemy do jakości obrazu, natomiast no, może to jest ta stabilizacja obrazu, która powoduje, że jednak ta jakość gdzieś troszeczkę się traci. E, mamy tutaj trzy scenariusze, tak jak powiedziałem, użytkowania, więc zaczniemy od omówienia tego scenariusza. Dostępny jest prosto po prostu z dłoni, czyli wyciągnąłem ten dron z pudełka, nic nie czytałem, niczego nie chciałem wiedzieć, po prostu zastanawiałem się, co to będzie, jak tak typowo amatorsko podejdę do tego drona i pobawimy się z synem w parku tym dronem. Efekt jest kapitalny, na przykład Timmy, czyli mój syn Ty-, Tymek, miał strasznie dużo zabawy z tym dronem, biegał chyba dobrą godzinę i, i tylko ładowaliśmy go potem. A propos właśnie, dość dobry czas lotu na tej baterii, tam chyba producent twierdzi siedemnaście minut, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale spokojnie udawało nam się wyciągnąć ten czas, a nawet chyba tak mi się wydawało, że może i kilka sekund trochę więcej się nawet udało przed kompletnym upadkiem tej baterii wycisnąć. O, potrącam dzisiaj ten mikrofon, taki chyba jestem podekscytowany tym dronem, no ale generalnie. Sami możecie zobaczyć na przebitkach, że fajna zabawa, naprawdę Timmy się nabiegał, ja się też nabiegałem, faktycznie dron śledzi, można go wprawdzie zgubić, ale faktycznie jest taki intuicyjny, czyli wyciągamy go z pudełka, nie mamy absolutnie nic do niego dołączonego. Z jednego z trybów tutaj gotowych już korzystamy i zarówno tryb typu na przykład Drone, czy którego wypróbowaliśmy, czy ten tryb Follow działa bardzo dobrze. Jakość obrazu, jak sami możecie zobaczyć, nie jest jakaś zachwycająca, taka trochę jak z telefonu, lekko przeostrzona, ale o tym za chwileczkę jeszcze porozmawiamy. Ale w tym trybie powiedzmy z ręki, no nie mamy tutaj żadnego wpływu na jakość obrazu, po prostu dostajemy to, co z pudełka, natomiast no jest to fajna zabawa i na plażę to wzięliśmy, i w tym parku się pobawiliśmy. No naprawdę oprócz tego, że jest to dron, który za chwileczkę powiem, można wykorzystać jako taki w miarę poważny dron, no to jest to też fajna zabawka na taki jakiś rodzinny wypad, można się pogonić, jest to bezpieczne, nikogo to nie uderzy. No naprawdę fajna, fajna zabawka, nawet jak spadnie, no to nic się takiego wielkiego nie stało, bo ma te ochronki, więc generalnie nic, nic się temu nie, nie, nie dzieje dronowi, a zresztą ta próba w parku pokazuje też, że w miarę fajnie to wyszło, jeżeli chodzi o nie, nie wpadnięcie na żadne drzewo, na żadną gałąź, czy nie wpadł do piasku, nie wpadł do morza. No generalnie fajnie się to kontroluje, dobrze się trzyma w powietrzu, całkiem spoko. Drugi scenariusz to scenariusz przy podłączeniu do telefonu komórkowego. I tutaj muszę powiedzieć, z jednej strony to byłby mój ulubiony scenariusz, ponieważ fajne jest to, że nie trzeba mieć osobnego kontrolera, osobnego jeszcze kolejnego device'a, urządzenia. Natomiast no, w tym przypadku niestety Nie ograniczenie odległościowe, tak jak myślałem, mnie denerwuje, tylko to, że niestety na dzień dzisiejszy ta apka nie daje zbyt dużej możliwości kontroli. To znaczy, możemy przejąć kontrolę nad dronem manualną, co zresztą możecie zobaczyć, czyli mamy cyfrowe takie wirtualne manetki. Mamy też nawet manetkę do obrotu gimbala, czyli możemy spokojnie sobie to wszystko ogarniać bez żadnego kłopotu. Natomiast yy, yy, i zasięg też nie jest dla mnie problemem, bo naprawdę udało mi się wylecieć na mojej dzielni ponad bloki, zobaczyć faro, <laughs> zobaczyć faro z ponad, yy, z, z nad bloków, czyli krótko rzecz ujmując, dla mnie to byłoby zupełnie wystarczająca zasięgowo, yy, zupełnie wystarczająca zasięgowo sytuacja, żeby mieć takiego podręcznego, fotografującego drona, czyli na przykład potrzebuję wyższej perspektywy, jestem gdzieś w miejscu, gdzie mm, potrzebuję właśnie podlecieć, żeby mieć fajne ujęcia. No i tutaj jest właśnie problem, ponieważ dwie rzeczy mnie się tu nie podobają, to znaczy to, że nie mamy wpływu na profil obrazu, czyli nie możemy sobie wyłączyć wyostrzania czy odszumiania i nie ma rawów. Prosty plik D N G dwanaście megapikseli byłby dla mnie po prostu tutaj naprawdę takim deal breakerem, w sensie, znaczy właśnie deal makerem w tym sensie, że <laughs> naprawdę byłby to dron taki kompletnie dla mnie, w sensie wymarzona sytuacja. Czyli mamy dwunastomegapikselowy RAW, kiedy potrzebuję wysokiej perspektywy, robiłbym sobie zdjęcia z całego świata właśnie tym dronkiem, e, więc mamy do czynienia tylko z J P G-iem, nie mamy wpływu na żadne profile kolorów, profile obrazu, nie można sobie wyłączyć wyostrzania, więc to jest wada. Zaleta jest taka, że oprócz tych trybów gotowych, które mamy tutaj na panelu górnym, możemy przejąć manualną kontrolę nad dronem i w zasadzie spełnia on rolę w tym momencie całkiem sympatycznego, porządnego droniska. No i mamy, trzeba powiedzieć, do czynienia tutaj z obrazem cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę lub tysiąc osiemdziesiąt w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, czyli tysiąc osiemdziesiąt, czyli Full H D w sześćdziesiąt klatek na sekundę. Okej, no jakość tego obrazka sami możecie zobaczyć, no nie jest jakaś turbo zachwycająca, jakby ten dron trochę krzyczy niepotrzebnie zupełnie moim skromnym zdaniem właśnie takim lekko amatorskim klimatem, ale tutaj wchodzimy w trzeci scenariusz, żeby się nie za bardzo rozgadywać, czyli podłączyłem ten oto <laughs> R C dwa z wyświetlaczem z mojego D J I Air. I krótko rzecz ujmując, nie lubię tego, za dużo mówię krótko rzecz ujmując, i tutaj wtedy dron zamienia się w najpoważniejsze urządzenie, no bo po pierwsze zwiększy nam się zasięg, i sami możecie zobaczyć, że naprawdę daleko odlatywałem tym dronem i naprawdę bez żadnego problemu on się utrzymuje w powietrzu, ma świetną stabilizację w tym momencie, podłączenie do tych wszystkich satelit i tak dalej, i tak dalej. Ale co najważniejsze, no, dostajemy jakiś tam stopień wreszcie kontroli nad tym dronem. Mówię niestety, dlatego że wolałbym, żeby ten poziom kontroli występował na poziomie telefonu. To znaczy wiadomo, że nie ten zasięg i tego nie oczekuję, bo to jest po prostu nierealne, natomiast technologicznie, natomiast dokładnie, żeby miał te możliwości kontroli, bo tutaj dzięki pilotowi po upgrade'zie firmware'u, bo to też jest bardzo ważne, że trzeba w tym momencie zaktualizować oprogramowanie wewnętrzne pilota, żeby dostał obsługę Neo. Ja już dawno nie aktualizowałem, bo po prostu używałem to z R-em, to mi działało, więc po prostu nie aktualizowałem, ale w tym momencie musiałem zaktualizować, więc cały program wewnętrzny tego pilota mi się zaktualizował i faktycznie obsługuje on bez żadnego problemu Neo. I w tym momencie mamy dostęp do, po pierwsze, korekcji ekspozycji, czyli możemy delikatnie skorygować ekspozycję na plus lub na minus. I tutaj taki protip dla wszystkich latających D J I-ami, szczególnie z tymi mniejszymi sensorami, że warto troszeczkę zmniejszyć ekspozycję. One zdecydowanie przeeksponowują, często mamy wypały gdzieś w tych jasnych partiach obrazu, więc minus zero przecinek trzy, minus zero przecinek siedem to jest optimal. Nie mamy wprawdzie znowu niestety dostępnych, e, kolorów, czyli nie mamy jakichś profili typu płaski profil, czy nie mamy jakichś takich powiedzmy ala płaski profil. E, możemy sobie wybrać tylko H dwieście sześćdziesiąt cztery, H dwieście sześćdziesiąt pięć i to w zasadzie jest wszystko, ale nie do końca, ponieważ, ponieważ można tutaj zmniejszyć sobie wyostrzanie w profilu kolorów i można sobie zmniejszyć redukcję szumu. Jak po zmniejszeniu redukcji szumu i wyostrzania, mm, obraz staje się mało użyteczny i niestety to jest kolejny raz, niestety stwierdzam, wada, e, bardzo często, mm, sensorów stosowanych przez D J I. Nie wiem, o co dokładnie chodzi i dlaczego tak jest. Jeżeli wiecie, to dajcie znać w podpisach, w komentarzach poniżej, ale bazowa, bazowy poziom szumu w tym dronie jest dość wysoki niestety, w związku z czym optymalną sytuację osiągamy w momencie, moim zdaniem, optymalny ro-, ro-, rodzaj obrazu, optymalną jakość obrazu osiągamy w momencie, jeżeli zostawimy, mm, odszumianie na poziomie zero, czyli takim standardowym fabrycznym, natomiast jeżeli zmienimy sobie wyostrzanie na minus dwa, czyli nie mamy tego już przeostrzania, mamy ściągniętą ekspozycję i dostajemy redukcję szumów, która eliminuje ten bazowy szum, e, pochodzący z tego sensora. Nie wiem dokładnie dlaczego, jeszcze raz zapraszam do dyskusji w komentarzach. Natomiast dostajemy wtedy taki optimal jakość obrazu. Prowadzi mnie to do tego wniosku, że żeby wycisnąć wszystko z D J I Neo, mm, warto mieć kontroler. Oczywiście nie musi być to R C dwa, tak jak w tym przypadku, może być to ten, e, R C dwa Pro, czy jak to się nazywa, no wiecie, o co chodzi, ten z wyświetlaczem. Może być ten równie dobrze bez wyświetlacza, to również działa bardzo dobrze. Również w tym momencie w aplikacji na telefonie mamy dostępny, e, ten, em, tą możliwość ściągnięcia ostrości, e, czy też możliwość kontroli ekspozycji i też, e, wymuszenia na przykład na dronie w trybie Pro I S O sto, bo o tym jeszcze nie wspomniałem. Wtedy wiadomo, chcemy trzymać je jak najniższego I S O możliwego, żeby tego szumu bazowego było jak najmniej. E, zobaczmy jeszcze jakość samego, samą optyczną, bo taki zrobiłem mini test optyczny tego drona, czyli krótko rzecz mówiąc kilka takich ujęć przykładowych i też na przykład u-, zrobiłem takie zdjęcia kafelek, gdzie widzicie, że mm, nie mamy tutaj do czynienia z jakąś dystorsją, ostrość w centrum obrazu jest dobra, w rogach oczywiście spada. Natomiast weźcie to, potraktujcie tak troszeczkę ten test z takim dystansem, no bo wiadomo, że to jest JPEG, więc tam jest nałożony jakiś profil, e, korekcyjny z D J I, więc to, co widzimy, nie jest tym, co dokładnie dostajemy akurat z tego aparatu, no ale tak powiedzmy dla, e, gwoli takiej naukowej ścisłości mamy też taki mini teścik zrobiony, więc ogólnie wypada to wszystko całkiem ok. I teraz gdzie ja widzę miejsce D J I Neo? E, oczywiście jako zabawkowy dron, taki fajny na weekendy do, dla rozrywki po prostu rodzinnej. Rewelacyjna sytuacja, naprawdę fantastyczna sprawa. Zresztą jeszcze raz możecie zobaczyć nasze wygłupy.
Bardzo fajny temat. Jeżeli ktoś z Was podróżuje i chce turbo lekkiego drona i chce zrobić sobie jakieś ekstra ujęcia i ekstra nagrania, na przykład nie wożąc ze sobą ekstra osprzętu, tylko z telefonu mogąc go kontrolować, to też jest to fajny scenariusz, mimo tych tak delikatnych niedociągnięć aplikacji, które mam nadzieję z czasem D J I nam da jakieś ekstra funkcje, czyli będzie można kontrolować na przykład ten właśnie profil obrazu, delikatnie właśnie to, to wyostrzanie czy ekspozycję, to to jest fajny scenariusz. No i jeżeli nie przeszkadza Wam wożenie jakby ekstra tego pilota, to, to w tym momencie może być to całkiem, całkiem fajny wybór dla podróżników, którym zależy na jak najmniejszej ilości sprzętu, na jak najmniejszej ilości gramów. I przede wszystkim prowadzi mnie to do jednego bardzo ważnego wniosku, bo nie, nie jest tajemnicą, że no, sytuacja na, powietrzna, dronowa trochę się skomplikowała. Przepisy się komplikują. Jakby myślę, że wielu z Was kojarzy pewne kłopoty D J I w Stanach Zjednoczonych i tak dalej. No jest, jest troszeczkę takich wyzwań dla miłośników dronowania, a ja się do nich wciąż jednak mimo wszystko zaliczam. To taki D J I Neo jest bardzo fajnym rozwiązaniem, bo mamy stutrzydziestogramowy cztery K e, z możliwością zdjęć dronik, który no, żaden nawet najbardziej zatwardziały ochroniarz, który przyjdzie nam powiedzieć, że tutaj nie wolno latać dronami i czy mamy pozwolenie i czy moglibyśmy pokazać jakąś legitymację lub papier, stwierdzi, no, no dobra, to jest zabawka, to po prostu nie ma żadnych tutaj jakby sensu pytać, to jest po prostu zabawkowy dron i nie mamy żadnych tutaj jakby problemów formalnych, przynajmniej nie takie, o których ja wiem. I co bardzo ważne jeszcze w trybie, w trybie zarówno tym podłączenia do telefonu, jak i w trybie tym prosto z ręki, czyli takim, gdzie nie mamy podłączonego niczego, tylko używamy tego tutaj panelu na górze, ten dron może wystartować praktycznie wszędzie, czyli jakieś tam restricted zones, takie strefy z ograniczeniami, gdzieś blisko lotnisk może wystartować, ponieważ zasięg tego drona w tym momencie jest tak mały, że nie mamy szans skomplikować życia żadnej tam poważnej awiacji, choćby nie wiem jak chcieć, to praktycznie nie ma takiej opcji, więc ten dron po prostu startuje. Natomiast co ważne w przypadku podłączenia do e, kontrolera takiego typowego R C, no to w tym momencie trzeba pamiętać też o jednej prostej rzeczy, mianowicie, że ten dron zamienia się w pełnoprawnego drona, to znaczy wiadomo, dalej ma sto trzydzieści pięć gram, ale nie wystartujemy już na przykład w strefach wokół lotniska. Więc to są takie sytuacje, które warto wziąć pod uwagę, czyli generalnie D J I Neo moim zdaniem jest świetnym kierunkiem dla bardzo szerokiej e, grupy odbiorców, którzy chcą drona nieskomplikowanego, prostego, którzy chcą po prostu e, ujęć z powietrza. To no, mogą być równie dobrze vlogerzy, youtuberzy, wszelkiego rodzaju podróżnicy, którzy chcą uatrakcyjnić swoje nagrania, e, swoje publikacje właśnie dronowym, e, dronowymi nagraniami, a nie chcą tego właśnie stresu związanego z lataniem poważnym dronem, różnego rodzaju pozwoleń, legitymacji i tym podobnych rzeczy. Więc brawo D J I Neo, sporo jeszcze jest do wypracowania, mam nadzieję, że będą się pojawiały jakieś tutaj upgrade'y, natomiast zdecydowanie, ku mojemu zaskoczeniu, zdecydowanie rekomenduję tego drona i rekomendujemy jako fotoforma, bo to naprawdę fajne, małe urządzenie, No i też mamy nadzieję zobaczyć jakieś kolejne wersje tego, tego latającego malucha. Mam nadzieję, że Wam się podobało to nagranie. Zapraszamy na stronę fotoforma kropka p l do salonów fotoformy fizycznych, gdzie można sobie takich rzeczy potestować i podotykać. Takie rzeczy w Warszawie i we Wrocławiu. W Warszawie na Andersa, we Wrocławiu na ulicy Odrzańskiej. Wszystko tam na ulicy Odrzańskiej ogarnięte, także można przychodzić. Zapraszamy serdecznie i oczywiście widzimy się w następnym nagraniu. Cześć!